Czy twoje ja to tylko zespół ról społecznych? Ludzie często utożsamiają się z pewnymi konstruktami myślowymi, które zostały im zaprogramowane w ich umysłach przez społeczeństwo, media, telewizor, seriale. To jest spory problem. Dlaczego? Dlatego, ponieważ nie żyjesz w świecie rzeczywistym, czyli jesteś całkowicie odłączony od tego, co faktycznie jest. Do twojej głowy zostały wrzucone różne fałszywe, iluzoryczne koncepcje, których nie ma. Nie ma takich koncepcji w ogóle związanych właśnie z tym społeczeństwem, filmy, to co tam w serialach jest, jakaś rodzinka, tam coś z perypetie. To są sztuczne problemy, które nie mają za bardzo związku z tak naprawdę tym, co się dzieje. Ludzie nie zagłębiają się w tajemnice umysłu. Ludzie nie interesują się samopoznaniem bardzo często. Tego typu zagadnienia są traktowane jako jakieś prawdopodobnie bezsensowne, do niczego nie prowadzące. Nie interesuj się tym, bo się zanudzisz i trafisz do jakiegoś ślepego zaułku. Więc to jest spory problem i ludzie powinni zbierać wiedzę, żeby to sobie uświadomić.